Cześć, witam Was bardzo serdecznie, ja jestem K. Wojak. Witam w kolejnym odcinku modelarstwa. Dzisiaj przedstawię Wam moje najnowsze zakupy w sklepie Modelmania, które przyszły do mnie w piątek, a mianowicie <clears throat> Bonanza przewozów regionalnych oraz takie dwie beczki z segmentu Hobby. Najpierw oczywiście zajmiemy się Bonanzą. Ja na swoim forum, które założyłem dosyć niedawno, link oczywiście znajdziecie sobie w opisie, założyłem wątek i w nim właśnie pisałem, że do zakupu tej Bonanzy, że będę się właśnie do zakupu takowej Bonanzy przymierzał, więc jestem zadowolony, że udało mi się to dosyć niespodziewanie, w miarę szybko zrealizować. A to dlatego, że 3 lata temu zgubiłem pieniądze, które dostałem na święta. I już myślałem, przepadło. Ale jak jeszcze mieszkałem w tym moim innym mieszkaniu, potem kilka dni właśnie przed tym piątkiem, w sumie nawet w tym samym dniu, w którym to zamówiłem, a zamówiłem to chyba bodajże w środę wieczorem, poszedłem do taty, jak prawie że codziennie, i mówi mi, wręcza mi pudełko od mojego selfie sticka, mówi mi, wiesz co, zerknij, bo coś tutaj jest. Mówię, o, chyba te pieniądze, nie? Patrzę, faktycznie pieniądze, więc oczywiście od razu wydałem. Kupiłem jeszcze oprócz tego ludziki na perony oraz jeszcze peron, żeby tam trochę go przedłużyć, ale to nie jest tabor, więc nie będę wam tym zawracał głowy bądź innej części ciała. Dwie beczki segmentu hobby. Jest to najprostsza gałąź, takie proste zabaweczki, ale lepsze takie niż żadne, tym bardziej, że mój tabor towarowy na makiecie jest dosyć ubogi. Zajmijmy się najpierw, moi drodzy, oczywiście tą Bonanzą, bo naprawdę model jest wykonany bardzo dobrze. Chyba jeśli chodzi o wagony, jest to mój najlepszy model, bo jeśli chodzi o lokomotywy, to niewątpliwie rządzi tutaj stonka z tego zestawu, który Wam pokazywałem dosyć niedawno. To wyjdzie stąd z pudełeczka grzecznie. Teraz w ogóle te pudełka niektóre są tak zrobione, że jakby widzicie, jest takie puste w środku to pudełko, a te z segmentu hobby tych beczek przede wszystkim, no tutaj nam upadło, ale to nie szkodzi, są jakby wsadzamy je do środka, a ta szyba jest jakby częścią pudełka. Dobrze. Już sobie tutaj otwieramy ładnie, żeby nic nie uszkodzić.
O, i już pokazuję model. Sam bardzo trzeba uważać, żeby nic nie uszkodzić, takich najmniejszych elementów tutaj. No po prostu, żeby nic, jak już mówiłem, nie uszkodzić. Już tutaj poprawiam sobie na ręku ten model, żeby Wam to pokazać. Tak się ten model prezentuje. Na co jeszcze warto zwrócić uwagę, to przede wszystkim fakt, że producent zdecydował się dać tutaj toaletę, znaczy rurę od toalety. Mówię o tym dlatego, ponieważ producenci modeli rzadko kiedy decydują się, stacja macierzysta Chojnice, jak widzimy, decydują się na robienie tego typu rzeczy. No to takie szczególiki, a ja bardzo lubię, są takie szczególiki, ale ja bardzo lubię, jak ktoś o te szczególiki dba, więc tym bardziej doceniam. Tak to wygląda, to jest Pomorska. W Modelmanii mamy dwa modele, B9 i B11, nie do końca pamiętam, który to jest. A, B11 to jest, tutaj patrzę na pudełku. I on nie ma tutaj przedziału rowerowego w tym miejscu. Tutaj czy w tym, nie pamiętam dokładnie, ale wiem, że model drugi, czyli B9, już ten przedział posiada i też gdzieś tutaj, czy w tym miejscu mamy właśnie taką ikonkę roweru, no i przedział na rowery. Takie zresztą Bonanzy jeździły na linii helskiej, a właściwie jeżdżą cały czas, tylko są już przemalowane w barwy Polregio, tak jak zresztą Bohuny. Model zresztą wizualnie też prezentuje się bardzo dobrze. I cóż, naprawdę jeśli chodzi o wagony, to jest pasażerskie, to chyba mój najlepszy model. Dlatego to sobie na razie schowamy do pudełeczka i zajmiemy się jedną z beczek, no bo w sumie obydwie są takie same. <clears throat> Tylko że tutaj trochę sprawa będzie wyglądała inaczej. Z której strony ja to otworzyłem? Chyba z tej. Tak, z tej to otwierałem sobie zawsze. Tutaj jeszcze Piko oczywiście dowala nam jakichś swoich uloteczek, jak to oni mają w zwyczaju. Czy to do zestawów startowych, czy też właśnie do jakichś pojedynczych elementów taboru. Zawsze muszą, nie omieszkają dać swoich ulotek. Troszeczkę to wytrzepiemy, żeby wyszło nam z tego pudełeczka, bo jestem jednak ograniczony, bo w jednej ręce trzymam telefon. Ja nie mam jeszcze GoPro, nie dorobiłem się jeszcze, więc no, rozumiecie. Także tak, tutaj sobie tą beczkę jakoś wyjmiemy, żeby jej zbytnio nie uszkodzić. O, dobrze idzie nawet w miarę przez tą folię tutaj.
Właśnie, żeby jej nie uszkodzić jakoś szczególnie. Jakiś barierek nie urwać i tak dalej. O, jeszcze ją sobie złapiemy jakoś tak dobrze. O. I szanowni Państwo, proszę bardzo, nie staczać z górki w stanie ładownym. Coś się tutaj nie chce ostro złapać, ale taki jest tutaj napis ten czarny. Tutaj mamy jakieś oznaczenia, na przykład tutaj Dyrekcja Eksploatacji Cystern Spółka z o.o., ulica Twarda, Warszawa. No tak trochę dalej ją pokażę, bo jak ostrości nie łapie, to nie ma sensu bliżej. Tak, ja już taką beczkę mam podobną, tylko że niebieską z napisem Aral, bo była w zestawie startowym, który dostałem bodajże w 2011 roku. I też od tego czasu moja przygoda z modelarstwem się zaczęła. Tu mamy drabinkę, jeszcze takie tutaj bariereczki. No, 4 liter nie urywa, bo to jest segment hobby. Oczywiście możemy zakupić sobie lepsze, trochę droższe beczki, ale lepszy ryc niż nic mi się podobają i na pewno nie zamierzam ich oddawać, sprzedawać. I nawet jak się dorobię lepszych, to te będą mi służyły i tak dalej, i tak dalej. Tutaj jeszcze ciekawostka, bo jak widzicie, ta Bonanza, nie pokazałem tego, ona ma skrętne wózki. I tylko, o właśnie, tak na tym to polega. Bonanza ma skrętne wózki. O, jak widzimy, ładnie nam się tutaj kręcą. Natomiast ta beczka nie ma. I uważam, że to jest w niektórych sytuacjach trochę lepsze rozwiązanie, ponieważ miałem taką sytuację, że gdzieś tam na przykład ocierało mi się o semafor w pewnym miejscu na tym nowym torze, więc musieliśmy go trochę odkręcić, przesunąć, bo nie chcieliśmy zaryzykować jakimś zarysowaniem naszych nowych wagonów i tak dalej, i tak dalej. Więc to tutaj było troszeczkę, takie modele są trochę lepsze, bo tutaj nie do końca wiem, ale wiem, że nie do końca przyznam się, że jeszcze to opanowałem, być może się trochę mylę, ale nie we wszystkim był ten problem. Problem był właśnie głównie w Bohunach i w Bonanzach i w wagonach Intercity, tych pośpiesznych. Bo tutaj to oczywiście pudełko stoi w miejscu, wagon skręca, te łuki tutaj są naprawdę bardzo, bardzo trzeba uważać na łuki, jak się robi, żeby nie były za blisko, żeby gdzieś nie zarysować naszych wagonów i tak dalej, i tak dalej. Cóż, moi drodzy, to w tym filmiku byłoby chyba na tyle. Bardzo Wam serdecznie dziękuję za uwagę. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. I cóż, bardzo serdecznie dziękuję. Do następnego. Trzymajcie się. Cześć.